Warto poznawać różnych mężczyzn i dawać się zapraszać na randki. Tylko czy są w tym jakieś granice? Kiedy się zgodzić, kiedy odmówić? Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Nazywam się Zuza Górska-Kanabus i zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, który jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Pytanie z tytułu: czy warto zmuszać się i pójść na randkę z chłopakiem, który już na wstępie wzbudza w tobie niechęć lub irytację swoim zachowaniem? Zadała mi dziewczyna w ankiecie do podcastu. Link do niej znajdziesz w opisie tego odcinka, tam też możesz zadać swoje pytanie, a ja postaram się nagrać podcast z odpowiedzią. No to jak jest? Czy warto, czy nie warto? Jeżeli znasz moje podejście, to wiesz, że ja zachęcam do chodzenia na wiele randek, do poznawania różnych mężczyzn, poznawania, bo wtedy jesteś w stanie tak naprawdę doprecyzować, kogo szukasz. Nie siedzisz tylko w swojej głowie, wyobrażeniach i szukasz ide- ideału, który nie istnieje, ale poznajesz realnych mężczyzn i uczysz się też, uczysz się też o relacjach. No ale oczywiście też ważne są granice. Więc jak poznajesz chłopaka i masz poczucie, że nie, nie chcesz się z nim spotkać i iść na randkę, czy to poznajesz na żywo, czy przez internet, to no nie ma sensu się zmuszać, jeżeli masz jakiś mega silny opór. I jednocześnie ja bym się zastanowiła, dlaczego nie chcesz. Ja, czy obiektywnie jego zachowanie jest dla ciebie nie do zaakceptowania, bo sobie wyobraźmy sytuację, że poznajesz chłopaka, a on do ciebie mówi, no niunia, to co, spotkamy się? I sobie myślisz, nie, w życiu. I nawet mówisz, wiesz co, nie lubię, jak ktoś do mnie mówi w ten sposób, proszę nie używaj więcej słowa niunia. A on ci odpowiada, no niunia, nie przesadzaj, dawaj swój telefon. No to jasne, rozumiem, że nie będziesz się chciała z nim umówić, no bo poprosiłaś go o coś, a on nie słucha tego. I to zachowanie może być irytujące. Ale może być też tak, że mężczyzna cię e, zaprasza i ty mówisz, nie chcesz, czujesz jakiś opór, ale to wynika z twojego lęku, to wynika z jakichś twoich przekonań, z jakiejś um, obawy. I wtedy warto się przyjrzeć, czemu ten mężczyzna wzbudza w tobie takie emocje, czemu wzbudza dystans, co jest. Bo być może jest tak na przykład, że to jest całkiem fajny facet i mogłoby z nim wyjść, ale ty się boisz tego, że może wyjść, boisz się sukcesu. A może jest tak, że jakaś jego mikrocecha przypomina ci kogoś, kto cię zranił i dlatego uciekasz. Warto się przyjrzeć, dlaczego czujesz to nie, dlaczego czujesz dystans, dlaczego nie chcesz. I oczywiście nie mówię o tym, żebyś się zmuszała. No nie.
Natomiast też, żebyś nie szła w tą drugą skrajność, że umawiasz się tylko z mężczyznami, z którymi dobrze się czujesz, którzy jakoś cię zauraczają od razu, bo to może też być zgubne, bo możesz mieć jakiś schemat wyboru mężczyzn, który będzie prowadził cię na manowce. Dziękuję za wysłuchanie. Jeżeli odcinek Ci się podobał, to kliknij łapkę w górę, zostaw subskrypcję i udostępnij ten materiał, gdzie się da, aby czynić ten świat mniej samotnym miejscem. Zapraszam Cię też do wsparcia rozwoju tego kanału na Patronite. W opisie odcinka znajdziesz informację, jak możesz to zrobić. Do usłyszenia. Cześć!